Ten sympatyczny pies od dwóch lat wciąż uśmiecha się do mieszkańców Białegostoku. Na plantach tuż przy skrzyżowaniu ulicy Legionowej i Akademickiej stoi Kawelin, wierna kopia przedwojennej rzeźby, która stała przy ogrodzeniu Pałacu Branickich naprzeciwko kościoła Farnego. Stworzyli ją w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku białostoccy artyści Piotr Sawicki i Józef Sławicki. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku pomnik psa zaginął. Autorką repliki przedwojennego Kawelina jest Małgorzata Niedzielko.
Kopia wymagałaby jednak konkretnego obiektu, żeby, żeby można było, nie wiem, sprawdzić wymiary i tak dalej. Ja mniej więcej tę wielkość określiłam, skalując zdjęcie pana Sawickiego stojącego przy tym. Spytałam Piotra, jakiego wzrostu był jego ojciec, no i jakoś tak, tak na oko. Poza tym on nie mógłby być większy, szerszy z tą podstawą, ponieważ nie wyszedłby z mojej pracowni.
Kawelin to nazwisko, które prawdopodobnie nosił stróż przedwojennego białostockiego hotelu Ritz. Inna wersja związana jest z carskim pułkownikiem Mikołajem Kawelinem, osiadłym na Białostoczyźnie.
Miał majątek Rafałówkę, czyli tam, gdzie się jedzie do Zabudowa, i był postacią legendarną Białegostoku. Nie to, że nieprawdziwą, ale wokół niego się toczyły rozmaite legendy. Ba, w tysiąc dziewięćset piątym roku, wyobraźcie sobie Państwo, Mikołaj Kawelin zorganizował pierwszy w Białymstoku wyścig kolarski. Dziś wszyscy kibice Jagiellonii powinni przed psem Kawelinem po każdym wygranym meczu Jagiellonii składać wieniec. Mianowicie Mikołaj Kawelin w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku był współzałożycielem i pierwszym prezesem Jagiellonii Białystok. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, gdy ustępował z tego stanowiska, to dostał nominację na honorowego, dożywotniego prezesa. Była to postać niezwykle barwna. Mieszkał w Rafałówce, ale większość czasu spędzał w innej legendzie Białegostoku, w Ritzu, gdzie miał swój apartament, gdzie wydawał kolacje zakrapiane szampanem, koniakiem, gdzie do tego był oczywiście kawior. Był wielkim miłośnikiem romansów rosyjskich. No, przy carskim oficerze to, to normalne.
Białostoczanie, którzy przechodzą koło Kawelina, z uśmiechem przyglądają się pieskowi.
Nie no, ogólnie to jest piesek bardzo fajny, sympatyczny, w ogóle nie straszny, tylko może być lepiej oświetlony na przykład nocą. Oczy ma takie fajne i ten nos spłaszczony.
Jest y, interesujący.
Dlaczego?
<laughs> Tak, dlatego, że jest taki brzydki. A poza tym ludzie jak chodzą na spacery, dzieci chętnie y, zdjęcia robią przy tym. Także uważam, że bardzo słusznie.
Y, Wrócili do dawnych czasów, kiedy tutaj on stał prawdopodobnie.
No, gdy pierwszy raz przyjechałem do Białegostoku, nie wiedziałem w ogóle, co to jest i kto to tutaj postawił. No ale dość często tędy przychodzę, no i przyzwyczaiłem się już do tego e, pupilka.
Coś innego, coś ciekawego w parku.
Mojej koleżance, która przyjechała z Wrocławia, bardzo się podobał, bo lubi zwierzęta. Sama mam y, zwierzę, miałam rottweilera, też groźne zwierzę. Uważam, że wszystkie pieski są sympatyczne bez względu na to, czy wyglądają groźnie, czy nie.
Nawet sama brzydota może być piękna. Podoba mi się. Dobrze, że jest. No, trudno uchwycić, co jest. Może, może te duże oczy, może mały nos. <laughs> Może cała ogólna postawa taka okrągła. Także taka.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Chociaż nowy Kawelin ma już dwa lata, nie widać po nim upływającego czasu. Mimo że białostoczanie często traktują go jak śmietniczkę, psa wciąż nie opuszcza dobry humor.